Witam wszystkich użytkowników programu Dietrich's. Rozporządzenie o oszczędności energii o nazwie ENV 2009 wprowadza wymagania dyrektywy Unii Europejskiej dotyczące sprawności energetycznej budynków. Nowelizacja tego rozporządzenia, przyjęta w maju 2010 roku przez Parlament Europejski, zawiera wytyczne dotyczące oszczędzania energii w budynkach nowo powstałych, jak i istniejących, które do 2020 roku mają spełnić kryterium efektywności energetycznej. Dzięki odpowiednim funkcjom w programie zaprojektowany przez nas budynek możemy wyeksportować do programów, które zajmują się przeliczaniem zapotrzebowania na energię. Są to programy typu ENV 2009 firmy World Vision oraz HotGenrocht NBDM. Tak więc już na etapie projektowania możemy stworzyć bilans energetyczny budynku. Aby przygotować zaprojektowany przez nas budynek do eksportu, w warstwach ściany, stropu oraz dachu określamy rodzaj materiału, z którego będą one zrobione. Ich właściwości fizyczne niezbędne do wyliczeń zapotrzebowania na energię są już określone w naszej bazie danych. W module strop musi zostać określona jego wysokość oraz rodzaj przegrody, którą spełnia. Również określamy rodzaj przegrody, który spełnia w budynku dana ściana. Dla ustawienia powierzchni netto i brutto oraz przestrzeni ogrzewanych określamy rodzaj pomieszczeń, a następnie ich kategorie według ENV, czyli ogrzewane i nieogrzewane pomieszczenia w budynku. W oknie Budynek Info ustalamy pozycję budynku względem północy, wysokości nad poziomem morza oraz strefę obciążeń śniegiem. Następnie wybieramy eksport do jednego z programów ENV 2009. Zostaje wyświetlone okno obliczenia powierzchni i kubatury. Jest to okno przejściowe, w którym możemy sprawdzić, jakie dane zostały zaeksportowane. Możemy tutaj sprawdzić ogrzewane, nieogrzewane obszary budynku, powierzchnię netto podłóg, powierzchnię brutto podłóg, powierzchnię netto i brutto pomieszczeń oraz ich wszystkie kombinacje. Następnie, wybierając eksport, zapisujemy w plik w odpowiednim formacie dla każdego z tych programów. Dziękuję wszystkim za uwagę i życzę przyjemnej pracy w programie.